Раз, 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 это хардбас, все в спортивках Адидас и на Найке пацаны, слушаем хардбас басы. Этот стайл любим мы, жгем все в ритме колбасы. сто пятьдесят ударов тут, пацаны в спортивках жгут. Школа танцев учит вас правильно.
Stanie się nad graczem. Bez drifta, jak ja mam grać? No dobra. Chodźmy z buta. Wszyscy riftami pewnie latają, tylko ja jedyny z buta muszę. Ej, całkiem dobre mamy itemy w ogóle. Ten, ten Deagle jest tutaj bardzo dla mnie cenny. Myślę, że będę go używał często. <clears throat> O Jezu, Ala. Yy, przy tej pierwszej walce to nie mam pojęcia, dlatego że ona jest totalnie abstrakcyjna i tam może się zdarzyć wszystko, tak szczerze. A przy drugiej, no to sercem za Ziżejem, bo go znam, ale, ale umysłem za, za, za Isamu, bo wydaje mi się, że wygra raczej na lajcie. Dzięki, byku, pozdrawiam cię ślicznie, dzięki za donate. Okej, słuchajcie, lecimy, jesteśmy już w strefie w ogóle, więc też superancko.
A kiedy odejdziemy my, nie zostanie po nas nic, tylko zostanie ten plik. Z tobą chcę do końca życia być. No bo jesteś tylko ty i nie liczy się już nic. A kiedy odejdziemy my?